Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka, ja nazywam się Cezary Wilk. Myślę, że najwyższy czas, bym odniósł się do dyspozycji Atletico Madryt. Tą drużynę uznałem przed rozpoczęciem rozgrywek jako faworyta do, do tytułu mistrzowskiego w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Myślę, że po tych ośmiu spotkaniach ligowych najwyższy czas na to, aby takie pierwsze podsumowanie się ukazało z mojej strony. I oczywiście nie możemy ominąć nadchodzącego El Clasico, także przyjrzymy się, w jakiej dyspozycji są zespoły Realu Madryt i Barcelony. Na te tematy zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy od Atletico, które w ostatniej kolejce zwyciężyło z Gironą dwa do jednego. Jak wiecie, dwie bramki Correi, Correi i jedna bramka Riquelme, tego chłopaka, o którym Wam wspomniałem tydzień temu, zawodnik wypożyczony z Atletico Madryt, dwadzieścia dwa lata bodajże, i znowu potwierdził swoją, swoje dobre umiejętności, jednocześnie swoją dobrą dyspozycję. Tylko pytanie, czy taki piłkarz ofensywny, taka perełka w rękach Cholo Simeone to jest dobry pomysł, czy zły? Ciekaw jestem tutaj waszej opinii, ja zaraz em, wypowiem się na ten temat, ale wracając krótko do tabeli. Atletico Madryt, już patrzę tutaj, żeby was nie zmylić, jest na pozycji czwartej z szesnastoma punktami. To nie jest najgorsze miejsce dla Atletico, jeśli chodzi, jeśli spojrzymy tylko na ich grę, na ich dyspozycję. Bo słuchajcie, wymieniałem Atletico jako głównego faworyta, dla mnie osobiście. Liczyłem na to, że ta długa współpraca tych samych piłkarzy z Cholo Simeone plus mądre transfery, między innymi Molina i Witsel, uważałem, że to da taki powiew świeżości, optymizmu, że ta gra stricte defensywna troszeczkę się zmieni, że Molina z Llorente będą napędzali tą prawą flankę, że powróci do systemu z czterema obrońcami cztery cztery dwa, który wydaje mi się, że dla Atletico Madryt jest skrojony. Jednak absolutnie tak się nie stało. O ile ostatnie spotkania rzeczywiście Savic z Jimenezem, jeśli tylko są zdrowi, to oni grają w tej czwórce obrońców z tyłu jako dwóch centralnych stoperów i rzeczywiście wtedy ma to sens, ma to ręce i nogi i to się sprawdza. Witsel przechodzi troszkę wyżej, razem z nim gra Koke, często ostatnie spotkanie z Gironą, teraz Griezmann również jako ten taki najbardziej z ofensywnych środkowych pomocników, też ciekawa pozycja dla niego, też fajnie się tam spisywał. Natomiast całość jako zespół, yy, który ma taki potencjał, który ma takich piłkarzy, no niestety nie przekonuje. Starałem się to yy, Przeanalizować na wszystkie możliwe sposoby, ale koniec końców wszyscy tutaj siadamy przed telewizorem, czy ktoś uważa, że się zna bardziej na piłce, czy, czy mniej. Nie ma to żadnego znaczenia, bo tak naprawdę wszyscy znamy się tak, tak samo i, i każdy w swojej wersji ma rację i tego się po prostu trzymajmy. Natomiast wszyscy chyba chcemy cieszyć się fajnym, widowiskowym futbolem granym przede wszystkim do przodu. Natomiast tutaj Atletico prezentuje cały czas monotonny styl defensywny. No słuchajcie, przyjeżdża do nich Girona. Oczywiście drużyna, która fajnie gra w piłkę, która, mówiłem wam ostatnio, z każdym przeciwnikiem stara się narzucić swój styl gry, czyli gry, styl gry ofensywny. Tam jest dużo młodych chłopaków, tak jak mam Gutierrez, Arnau, e, Riquelme, którzy chcą grać do przodu, którzy się nie boją, którzy nie mają nic do stracenia, dlatego tą Gironę ogląda się przyjemnie. E, I teraz taki, tylko mimo wszystko, no jest to Beniaminek, jest to zespół, który raczej będzie walczył do utrzymania, ale on teraz przyjeżdża do Atletico Madryt i tam tak naprawdę fakt, że Atletico strzeliło, strzeliło dosyć szybko bramkę Correa, tak jak wam mówiłem, ale oni potem zupełnie oddają grę Gironie i to Girona prowadzi cały mecz praktycznie grę, a Atletico skupia się tylko na przesuwaniu, na odbiorze i na ewentualnej kontrze, ale i te kontry nie są jakieś spektakularne. Naprawdę strasznie, wydaje mi się, że ten mecz z Gironą to był taki punkt ym, kulminacyjny, po którym stwierdziłem, że, że nie, no muszę się ewidentnie e, przyznać przed wami e, do błędu, który popełniłem przed sezonem, e, bo jeżeli Atletico Madryt tak grając, tak, tak, taki futbol prezentując, zdobyłoby Mistrzostwo Hiszpanii, no to by znaczyło o ogromnym spadku możliwości La Liga, bo to jest, aż powiem tak dosadnie, nie do pomyślenia, by drużyna grała, grająca taki futbol mierzyła w te najwyższe lokaty w La Liga, bo tego kibice w Hiszpanii z pewnością nie chcą oglądać. Oczywiście znajdą się tacy w Atletico Madryt, którzy będą mówili, że nie interesuje ich styl, a tylko i wynik końcowy. Okej, w jednym meczu można tak powiedzieć. Jak w miesiącu mamy powiedzmy sześć spotkań, dwa rozegramy w ten sposób, każdy przeboleje. Natomiast jeżeli mamy sześć spotkań, a my pięć spotkań po dziewięćdziesiąt minut gramy w ten sposób, plus jeszcze czterdzieści pięć minut szóstego, no to coś jest nie tak. No, kibica też w końcu zaczną boleć zęby. No ileż można oglądać taki monotonny, siermierzny futbol Atletico? Jeżeli masz takich zawodników do takiej gry, okej, nikt nie będzie miał absolutnie do ciebie pretensji. Jeśli każdy będzie zasuwał, podwajał, walczył, gryzł trawę i tak dalej, bo gdzieś mu będzie brakowało tych umiejętności, myślę, że każdy kibic świata to zrozumie. Ale jeżeli masz świadomość, jakich masz piłkarzy w kadrze, ilu masz tych piłkarzy i co oni potrafią, a jak później prezentuje się ich drużyna jako całość, no to niestety to nie jest do zaakceptowania. I wydaje mi się, że tu Simeone też brnie za wszelką cenę właśnie w ten swój taki, w tą swoją filozofię defensywnego futbolu, yy, którą naprawdę ciężko zaakceptować. Takiemu postronnemu kibicowi myślę, że, że ciężko włączyć Atletico Madryt z takim zamiarem obejrzenia fajnego, ciekawego yy, futbolu. Tym bardziej yy, jest tam piłkarz, o którym się wiele mówi, który tak naprawdę nie daje Yy, możliwości, by wiele o nim mówić, takiej pozytywnej, takiej piłkarskiej, z tym, żeby być, że tak powiem, żeby podsumować jego występ na boisku, jego zmagania z przeciwnikiem. Natomiast wszystko, co robi, typu gesty, typu zachowanie, kiedy schodzi z boiska, kiedy ma się iść rozgrzewać, kiedy gra za krótko albo za długo, wszystko mu nie pasuje. Mowa o João Felixie. Kompletnie. I teraz pytanie, czy to jest wina Cholo Simeone, że nie potrafi z takiego piłkarza właśnie, o którym cały czas mówimy, że ogromny potencjał, gdzieś nad nim cały czas wisi ta suma stu dwudziestu do stu trzydziestu milionów euro, za którą przyszedł do Atletico Madryt, ale nie potrafimy, właściwie nie, nie, nie potrafią z niego wyciągnąć tego, tego kunsztu piłkarskiego, żeby on sprzedał te swoje możliwości, a z kolei sam zawodnik za każdym razem pokazuje, jak mu źle, jak mu niedobrze, jak się czuje skrzywdzony, tylko że piłkarz tak naprawdę ma jedną, jedną jedyną broń, żeby jak gdyby pokazać swoje prawdziwe oblicze piłkarskie. I to jest przede wszystkim obręb boiska, tam, gdzie jest zielona murawa, tam, gdzie są dwie bramki, tam, gdzie jest piłka, tam, gdzie jest przeciwnik. Tam piłkarz musi sprzedać swoje możliwości, tam może przekonać kibiców, tam może przekonać trenera, tylko tam na tym, na tej przestrzeni może pokazać, że rzeczywiście był skrzywdzony, że ktoś mu dał za mało minut, że ktoś go ustawił na tej pozycji, na której nie trzeba. Natomiast João Felix, mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy tylko dostaje szansę, to już jest niepocieszony, że albo nie na tej pozycji, albo że zaraz go zdejmą, mimo że jeszcze gra, albo że już go zdjęli i też pokazuje to całemu światu, to widzą kibice, to kibicom się już nie podoba. I teraz na drugiej stronie em, tej sytuacji jest Angel Correa, który nigdy nie marudzi, który wielokrotnie po dobrych meczach był sadzany przez Cholo Simeone na ławkę, ale kiedy tylko dostawał szansę, czy to była minuta, pięć, dziesięć czy dziewięćdziesiąt minut, dawał z siebie wszystko, dawał maksimum dla zespołu, nigdy się nie obrażał i cały czas jest potrzebny. Jeżeli przez te wszystkie sezony podsumujemy to, co zrobił dla Atletico Madryt João Felix, a to, co zrobił Angel Correa, no to wynik jest prosty i klarowny. Angel Correa bije go absolutnie na głowę. I to jest też, wydaje się, takie podsumowanie tej ekipy Cholo Simeone, że chyba to jest trener, oczywiście to jest absolutnie tylko i wyłącznie moja opinia, nie zgadzajcie się ze mną jak tylko możecie, to, to spowoduje, że te nasze rozmowy będą tylko, tylko ciekawsze i fajniejsze. Natomiast wydaje mi się, że lubi pracować z zawodnikami może o trochę mniejszych, mniejszym kunszcie piłkarskim, może więcej takich pracusiów boiskowych, takich troszeczkę charakternych gości, którzy gdzieś te umiejętności może schowają do kieszeni, ale pokazują serce do walki, pokazują bieganie, pokazują zawziętość i te swoje jakieś niuanse piłkarskie, które nie funkcjonują na najlepszym poziomie, potrafią zniwelować właśnie tym odpowiednim charakterem. Wydaje się, że Cholo Simeone jest właśnie skonstruowany do pracy z takim zespołem, z takim piłkarzami. To Atletico Madryt, które ma mnóstwo piłkarzy naprawdę wysokiej klasy, absolutnie nie gra tak, jak do, do czego jest stworzone, tak bym powiedział, mając właśnie taki kunszt piłkarski wśród tych dwudziestu trzech, dwudziestu czterech piłkarzy. Myślę, że to nie zmierza w dobrym kierunku i to w tym sezonie się nie może obronić. Wydaje mi się, że po tych ośmiu kolejkach już można, e, można powiedzieć, że na dłuższą metę Atletico w tym sezonie nie będzie brylowało i wątpię, by nagle tak siermiężny, toporny, defensywny futbol zmienił się w otwartą, ofensywną grę. Oczywiście dla, dla obrony samego trenera powiem Wam, że zupełnie inaczej patrzy się z perspektywy boiska, z perspektywy piłkarza, z perspektywy trenera też się domyślam, natomiast z perspektywy piłkarza mogę Wam to potwierdzić, bo kiedy grałem w piłkę i rozmawiałem z tatą po, po każdym swoim meczu praktycznie i często było tak, że jakiś mecz wygraliśmy, ale on rzeczywiście nie był spektakularny, delikatnie mówiąc, to tata zawsze to podkreślał, że, że okej, wygraliście, ale tego się nie dało oglądać, na to się nie dało patrzeć, to był beznadziejny mecz, to był słaby i tak dalej, i tak dalej. I ja zawsze w kontrze do taty mówiłem, tato, ale o co ci chodzi, zdobyliśmy trzy punkty. I tutaj zawsze między nami była taka, mm, taka nić, nie mogliśmy znaleźć tej właśnie nici porozumienia. Ja patrzyłem z jednej strony piłkarza, który, który ma, ma tą presję kibiców, ma presję trenera, presję klubu, że musi zwyciężać, to jest normalne i właściwie ten wynik przede wszystkim się dla niego liczy. I z drugiej strony jest kibic, oczywiście rodzic, nie ma co ukrywać, ale mimo wszystko też kibic, który chce usiąść i właśnie obejrzeć fajny mecz przed telewizorem. I to gdzieś między nami się gryzło. Ja tego nie potrafiłem zrozumieć od strony właśnie kibica, tata od strony e, zawodnika. Natomiast teraz, kiedy się przesiadłem na tą drugą stronę, kiedy piłka już jest e, dawno temu została e, z boku, a ja sobie oglądam mecze, no to właśnie doceniam teraz fajny, atrakcyjny futbol i takiego futbolu z pewnością nie widzimy w tym sezonie w wykonaniu Atletico Madryt. Jeśli chodzi natomiast o zbliżające się El Clasico i wielki mecz Realu Madryt z Barceloną, to trzeba otwarcie powiedzieć, że wydaje się, że najlepszy okres jak do tej pory już jest za nami w kontekście tych dwóch zespołów, bo i Barcelona, i Real Madryt miały wyśmienity początek sezonu, natomiast teraz ewidentnie ta forma troszeczkę opadła. Po tej przerwie na kadrę, która się pojawiła, yy, piłkarze wrócili troszeczkę rozregulowani, to już nie jest to tempo, to już nie jest ta płynność, ta piłka się już tak nie słucha. Ciężko stwierdzić, czy to też nakłada się zmęczenie, czy gdzieś ta yy, głowa też się rozjechała w różnych kierunkach, czy może mundial już jest tak blisko, że też piłkarze yy, gdzieś mają go w głowie. Natomiast ewidentnie to nie jest taki futbol, do jakiego przyzwyczaiły nas te dwie drużyny. Mają zdecydowaną przewagę w La Liga po dwadzieścia dwa punkty jedni i drudzy, Barcelona oczywiście lider.
Real Madryt zaraz z tyłu. Jeżeli mnie zapytacie, kto według mnie ma większe szanse na zwycięstwo. Oczywiście to jest trochę takie strzelanie z zamkniętymi oczami, kto może wygrać. Natomiast jeżeli patrzyłbym na ostatnie dwa, trzy spotkania, powiedzmy Liga Mistrzów i to, co było w ostatniej kolejce, czyli Barcelona miała u siebie Celtę Vigo i Real Madryt miał na wyjeździe Getafe. Real Madryt wygrał jeden zero, Barcelona, Barcelona również. I jeden zespół i drugi nie pokazał pełni swoich możliwości. Wydaje się, że bardziej pod kontrolą spotkanie miał, miał Real Madryt. Mimo że objął prowadzenie bardzo wcześnie, tam Militao strzelił chyba w trzeciej minucie bramkę i, i później nie czułem takiego momentu, żeby Getafe mogło rzeczywiście przejąć kontrolę nad tym spotkaniem. Mogło, y, mogło strzelić jedną, drugą bramkę. Raczej Real Madryt był bliższy do bicia rywala jeden, drugi, trzeci raz. Natomiast ewidentnie ten spadek formy jest zauważalny. Piłkarzami, którzy chyba w tym momencie mm, są zdecydowanie najlepsi, to jest Valverde i to jest Rodrigo. Myślę, że w tych piłkarzach poszukiwałbym takich przywódców boiskowych w tej chwili. Vinicius też ewidentnie troszeczkę obniżył loty. Oczywiście mówimy o piłkarzach wybitnych, którzy przyzwyczaili nas do niesamowitej gry, więc tutaj też wymagania do tych piłkarzy z naszej strony będą ogromne. Natomiast tak, wydaje mi się, że Valverde i, i Rodrigo to są piłkarze, którzy teraz w tym momencie napędzają Real Madryt. Ta linia obronna troszeczkę wydaje się, że rzeczywiście spuściła z tonu. Alaba to nie jest ten Alaba, o którym tutaj wielokrotnie mówiłem, że właściwie nie popełnia żadnych błędów, że przy nim Militao wygląda jak profesor. To w tym spotkaniu z Getafe raczej Militao był tym przywódcą, a Alaba gdzieś nie mógł znaleźć takiego odpowiedniego rytmu, jeśli, jeśli chodzi o grę. Natomiast też trzeba zauważyć, że Real Madryt i bez Courtois, i bez Benzemy to są dwa bardzo, bardzo ważne ogniwa, więc też które mają ogromny wpływ na grę Realu. Natomiast Barcelona miała dobre pierwsze dwadzieścia trzydzieści minut, kiedy, mi, kiedy okazji stworzyli dużo, kiedy Pedri strzelił tą bramkę po błędzie, co prawda ewidentnym, e, obrony Celty. Natomiast to, co Barcelona zaprezentowała w drugiej połowie, fakt, że Celta w tym sezonie jest naprawdę dobra. Celta potrafi grać ofensywnie, potrafi kąsać, potrafi stwarzać sytuacje, je wykorzystywać, ma ku temu piłkarzy, naprawdę gra fajny futbol. E, Więc to też nie można tak porównać jeden do jednego, ponieważ Getafe i Celta, no, jest znacząca różnica między tymi dwoma zespołami w obecnym sezonie La Liga. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że na, na, sta- na swoim stadionie Barcelona dała się stłamsić absolutnie w drugiej połowie. Tam Celta mogła strzelić lekką ręką, myślę, że trzy bramki. Ter Stegen naprawdę zagrał, zagrał fantastyczne spotkanie. Do tego Piqué. Piqué, którego y, zawsze się domagałem, którego y, zawsze lubiłem za jego doświadczenie, za jego umiejętności przede wszystkim i bardzo się cieszę, że w tym momencie, kiedy dostaje tę okazję, zarówno y, w Lidze Mistrzów, jak i teraz, pokazuje swój kunszt piłkarski, pokazuje swoją klasę i myślę, że po tych spotkaniach, które do tej pory od początku sezonu były rozegrane w Barcelonie i praktycznie widzieliśmy cały, cały wachlarz piłkarzy, którzy mogą grać na środ- w środku obrony w Barcelonie, no to Piqué moim zdaniem jest zdecydowanie numerem jeden i trochę jest tak, jak, tak jak mówił to Piqué chyba w jakimś wywiadzie, czy gdzieś to zostało powielone, kiedy mówił do Xaviego: sprowadź mi tu najlepszych zawodników środkowych, środkowych obrońców, a ja z nimi wygram rywalizację. No i trochę to tak wygląda. Na początku sezonu dostali praktycznie wszyscy okazję. Kiedy przyszły problemy zdrowotne, trzeba było wstawić Piqué i Piqué pokazuje tak naprawdę, kto jest profesorem na boisku. Gra świetnie, to już nie jest oczywiście ta szybkość, ta dynamika, ale mądre ustawienie, dobra gra piłką, dobre gra, dobra gra ciałem, ustawienie, granie, granie fantastycznie głową. Naprawdę przyjemnie się patrzy, jak on dryguje tą obroną. Do tego Busquets, Busquets, który jest nienaganny w tej swojej grze, takiej nietuzinkowej, jedynej tylko jaką on potrafi prowadzić. Pedri, Gavi troszeczkę ostatnio się tak wymieniają. Jeżeli jeden ma lepszy mecz, tak jak Gavi ostatnio z Celtą Vigo, absolutnie był zawodnikiem spotkania dla mnie. Od pola karnego do pola karnego, a nawet i jeszcze dalej zasuwał w obronie, z przodu. Świetny mecz tego zawodnika, to troszeczkę w cieniu jest Pedri. Kiedy natomiast Pedri wychodzi do góry, to troszeczkę w cieniu Gavi. Tak, tak się wymieniają ci zawodnicy, ale myślę, że o Barcelonie jest jeden problem, jeśli chodzi o o właśnie tą płynną, fajną grę ofensywną. Oni swoją grę opierają w dużej mierze, w ogromnej mierze. Na początku sezonu opierali na Rafinhi i Dembele, tych dwóch skrzydłowych. Jeżeli było w dobrej formie, jeżeli potrafili nakręcać ataki, to ta Barcelona po prostu była nie do zatrzymania i Lewandowski tylko wybierał, czy piłka z prawej, czy z lewej strony. Natomiast jeżeli teraz tylko pozostaje nam środek, a te boki są bardzo chimeryczne, ciężko znaleźć im taką płynność, ciężko znaleźć im formę z początku sezonu. Ci zawodnicy często podlegają rotacji, też nie mogą już się przyzwyczaić do swoich zagrań, schematów, no to nie wygląda dobrze. Widać, że tej Barcelonie wtedy brakuje płynności. No i na bazie tych spostrzeżeń wydaje mi się, że Real Madryt mimo wszystko jest tą drużyną solidniejszą. Ten blok e, obronny oparty na tych zawodnikach, którzy doskonale już znają swoje poruszanie się, czyli zapewne będzie to Carvajal, Militao, e, Alaba i Mendy. Podejrzewam, że tak będzie wyglądała linia obrony. No to są piłkarze, którzy, którzy znają się doskonale, którzy znają swoje ruchy, byli na początku sezonu w dobrej formie, teraz różnie, różnie to bywa, natomiast no, na tle tej linii obrony Barcelony, która jest y, troszeczkę podziurawiona kontuzjami, w której Balde jest wpychany na prawą obronę, to absolutnie nie będzie dla niego naturalna pozycja i jeżeli będzie grał na przykład na Viniciusa, chociaż nie podejrzewam, że w El Clasico tak się stanie, że Balde będzie grał naprzeciwko Viniciusa, bo to by mogło się źle skończyć, No to rzeczywiście byłaby to ciężka przeprawa, dlatego przypomnę lewonożnego obrońcę. Oczywiście to jest fajne, kiedy mamy naprzeciwko siebie drużynę, która się będzie bronić, a właściwie obro- skrajni obrońcy grają jak, jak pomocnicy i zajmują się tylko atakowaniem, bo wtedy może sobie zejść do środka, kończyć akcję strzałem na lewą nogę i nie ma żadnego problemu. Natomiast kiedy będzie bardziej musiał pilnować rzeczywiście tej obro- prawej obrony, no to wtedy każde przyjęcie jest na lewą nogę. Ehm, I zawsze naturalna, naturalny pierwszy pomysł to będzie szukanie lewej nogi, a to utrudnia niesamowicie grę. Ciekaw jestem, czy, czy Jordi Alba dostanie również szansę. Przyznaję się, że również byłem jego wielkim zwolennikiem, ale od momentu, kiedy um, ostatnie chyba dwa trzy spotkania dostał, dostał szansę, nie wygląda to spektakularnie. Nie jest to Jordi Alba z tych sezonów, kiedy był motorem napędowym. Widać, że też gdzieś te perturbacje z Xavim, z klubem, z ewentualnym odejściem, to nie wpłynęło na niego pozytywnie. Gdzieś nie może znaleźć tego odpowiedniego swojego rytmu. Też słuchajcie, trzeba zwrócić uwagę na jedną sprawę, mianowicie wypowiedź Joana Laporty, który em, ewidentnie stwierdził, e, że em, podkreślił jak gdyby niechęć piłkarzy, niechęć Jordiego Alby, Busquetsa, Piqué do ponownej mm, renegocjacji kontraktów, do podobne, podobnej ponownej rozmowy na temat obniżenia swoich zarobków i jak gdyby pokazał, kto w tym sporze jest winny. To też nie jest element, który szatnia przyjmie z pokorą, bo jeżeli piłkarz, jeżeli tacy zawodnicy widzą, że ewentualnie schodzą ze swoich zarobków, które mają obiecane w kontrakcie, które mają podpisane w umowach, natomiast te pieniądze pozwalają na przeżycie, żeby klub dalej funkcjonował, żeby klub po prostu inwestował w młodzież, zabezpieczył tą młodzież, żeby ta młodzież mu na przykład nie uciekła. Natomiast jeżeli ci piłkarze widzą, że oni rezygnują ze swoich kontraktów i w to miejsce przychodzą teraz piłkarze absolutnie z topowych lig europejskich i topowi piłkarze europejscy, którzy zarabiają po raz kolejny duże kwoty, no to wtedy może nastąpić jakiś zgrzyt, wtedy może się coś nie zgadzać, wtedy może się pojawić jakieś niezrozumienie, no bo jeżeli wychodzicie do nas z takim, z takim apelem, abyśmy tutaj pomogli, bo klub jest w ciężkiej sytuacji, no to nie po to, żeby podpisywać kolejne gwiazdy i dawać kolejne wysokie kontrakty. Myślę, że to też może zostać w ten sposób odebrane, także wydaje się, że ciężki moment dla Barcelony. Oczywiście jak to w piłce nożnej, to wszystko może się zmienić za pstryknięciem palcy, bo teraz jest przecież mecz z Interem Mediolan na Spotify Camp Nou w Lidze Mistrzów. I to może być zarówno krok negatywny. Jeżeli Barcelona się potknie, no to wtedy ta Liga Mistrzów rzeczywiście mi się oddali i to będzie katastrofa totalna. Natomiast jeżeli wyobrazimy sobie, że tam odniesie zwycięstwo i to przekonujące, no to będzie niesamowity taki kop pozytywny przed El Clasico. Także tak jak mówię, no piłka nożna potrafi się zmieniać w ciągu dwudziestu czterech godzin diametralnie. Real Madryt za to przyjeżdża do Warszawy, spotyka się tu z Szachtarem. Wydaje się, że tu nie powinno być większych problemów, pewnie pojawią się jakieś rotacje, ale myślę, że też więcej właśnie będziemy wiedzieli w czwartkowy wieczór, kiedy już opadną te emocje związane z Ligą Mistrzów. Zobaczymy, jacy piłkarze są do dyspozycji. Myślę, że też może warto z mojej strony sobie przygotować jakieś takie spotkanie, którym będziemy mogli już czterdzieści osiem godzin powiedzmy, czy dwadzieścia cztery godziny nawet przed meczem w sobotę, w piątek, poopowiadać sobie, jak, jak to, jak to widzimy, to słynne El Clasico, które przed nami. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o dzisiejsze nasze spotkanie. Widzimy się, podejrzewam, jeszcze przed El Clasico. Mam nadzieję, że sobie już pogadamy tak konkretnie, wybierzemy jedenastki, co i jak i, i zobaczymy, co z tego meczu będziemy mogli ciekawego wyciągnąć. Dzięki Wam serdeczne za dziś. Do zobaczenia. Ciao.